Cześć widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem z horroru, który został mi polecony przez jednego z was. Pozdrawiam, Kater. No i co? Z tego co patrzyłem, to gierka chyba nie ma jakiejś fabuły, po prostu jesteśmy zamknięci i goni nas jakiś potwór. Dobra. Jesteśmy w jakimś psychiatryku. Poczekajcie, ja sobie sprawdzę jeszcze na szybko kontrolki. Jest to coś takiego, akcja, no lewy, prawy, jest to coś takiego jak latarka, RMB. No tak niezbyt. Poczekajcie. Czemu to tak beznadziejnie działa? No akcja. No ale ja nie mam drop item. Reload. Dobra, Q i E, spacja, lewy control i shift. O. Podejrzane. O, mogę interact. Ja bym chciał latarkę. O, tu jest latarka. Nie wiem, czy gierka jednak nie jest za głośna trochę. Tak chyba będzie dobrze? Albo za cicho. No chyba jest za cicho. Kurde. Nie wiem, strasznie dziwny ma poziomy głośności ta gra. Dobra. Tu się mogę schować w razie czego. Tam jest jakiś ołtarz, już widzimy. Nie no, za cicho to jest. Teraz może? Jeszcze. Nie no, zaraz mi coś trafi. Dobra, dajmy na 6,9, to musi być idealne. Dobra, jest git. The noise will get his attention. Okej, to co musimy? Kamera, film. Dun, dun, dun. Dzień dobry. Da, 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 da. Da, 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 da. Ogólnie ta gierka chyba nie ma jakoś fabuły, jak tak patrzyłem. Po prostu ma jakieś takie. O. Don't tempt fate. If you enter the wrong combination, the consequence will be inevitable. Okay. Switch. Required TV controller. Okay. No patrzcie, tu jest więcej na tej kartce, a jak wezmę to no. Czy klikanie tego teraz nie jest dobrym pomysłem? Dobra. To ja to zrobię. Znaczy ja to.
Zapamiętam. Tu już byłem. A, tu mogę iść normalnie, tylko po prostu po tych... O! Dzień dobry. Dobra, muszę uważać na te takie zgniłe deski, żeby go nie przyciągnąć. Coś słyszałem chyba. I ta gierka jest chyba znowu za cicho. Co? No dobra, no i po co mi kazali się kłócać? Co? Bez sensu. Oho, dobra. Wow. Super. Poszedł se. Tam. Dobra. To my idziemy w tą stronę. Skoro on se tam poszedł. No i patrzcie, te drzwi są, że tak powiem, mega cicho. Ale reszta jest jakby głośno. I nie wiem, tak średnio do ustawienia jest poziom głośności w tej gierce. Dobra. Dźwięki go niby mają przyciągać, ale szczerze to ja w to wątpię. Mi się wydaje, że on po prostu chodzi jak powalony. Po całej tej... On tu idzie. Nie? No oczywiście, że tak. Nie no, on łazi po prostu bez sensu. Dźwięk go nie przyciąga. Co to za jakieś głupoty? Dobra, czy tutaj coś jest? No nie widzę. To chyba kichnę. Dobra, chyba jednak nie. Jezu, no to nieprzyjemne uczucie. Dobra. No i co? Nic tu nie ma. Ale słyszę go.
G, żeby wydropić item, po co mi to? On tam jest. Czy ty, kolego, możesz stąd iść? No, zawsze jak ja wychodzę, to on musi sobie iść, nie? Dobra, skoro teraz to poszedł, to idziemy. Ja pozostawiam otwarte te drzwi, żebym wiedział już, gdzie byłem. No ale to, o, jest jednak picklock, ale ja nie mam lockpicka. Tego się nie da otworzyć. Nie. Mówi się szkoda. Dobra. O, mamy karteczkę. Today I was placed next to Malcolm's cell. He keeps muttering about... Gierka się nie zatrzymuje. Dobra, wiecie co? Ja nie chcę, żeby on mi tu wparadował, jak ja to będę czytał. Dobra, na czym skończyliśmy? He keeps muttering about how to burn everything. This place is killing me. The treatment of patients is disgusting and absolutely inhumane. I am very sorry that I gave you so much trouble, but if I stay here, I will definitely go crazy. Mom, Dad, I beg you, take me home. They won't help me here. Okej, czyli wiemy, że to może jednak jest jakaś fabuła. Jak czytam na warsztacie Steam, to po prostu było napisane, że jest gościu, znaczy potwór. I tyle. Słyszę go. Wow. Co to jest? Co ty robisz? Huh. Open. Okej, czyli tu się mogę tylko schować. Co to jest, że on to tu postawił? Nie wiem, ale ja nie chcę w to wejść. Na pewno nie chcę w to wejść. Tu wszędzie są jakieś tego typu rzeczy, nie? Widzicie? Tu nie mogę wejść. Dobra, tu nic na tych. O, nie. Dobra, ja myślałem, że coś jest, ale nie ma. Bez sensu, nie wiem, jakoś tak. O, coś, co to jest? Flashlight battery. A, czy ja mogę mieć... Co to jest? Jeszcze raz. Kamera film. Czyli moja latarka ma baterię. Okej.
Ja sobie przejdę od tych dziwnych rzeczy. Kolejna ta jest. To są te szafki, ale ja się chyba tylko w nich mogę schować, nie? On znowu gdzieś coś stawia. Nie wiem, chcę się tym teraz zajmować? Chyba nie. Słyszałem go. Słyszałem. Ja się nie dam kolego tak łatwo. Dobra, tu mijamy butelki. To jest jakaś świeczka. I co z tą świeczką? No nic specjalnego. Tu też nic nie ma. Szczerze, nie wiem, jakoś tak. O. It looks like my letter didn't get to my parents. Or they probably just gave up on me. No smutno. Smutno, smutno. Co mogę powiedzieć? Dobra, w tym się mogę schować. To jest kolejna bateria do latarki. Okej. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, przeładowując ją. Mam nadzieję, że tak. Ej, to zniknęło teraz. On to stawia chyba w randomowych miejscach. To jest kolejna bateria. Dzień dobry. Czemu pan miał głowę otwieraną? Trochę tak pana wykrzywiło. Okej, tu mamy jakieś przejście. Czy to jest... Przez moment myślałem, że to jest strzelnica, ale to jednak nie jest strzelnica, to jest... Huh. O cholera. Okej, rozumiem. Czyli on mnie zdradził. Ten szkielet. Fall into purgatory. Okej. I co teraz? Jak tu jestem? Wake. Wake. No dobra. I co? Nie mogę się ruszyć? Co, wstałem? Gdzie ja jestem? Picklock. Może tak musiał być. Mogłem się schować tam gdzieś. Nie pomyślałem. Niestety.
Idziemy do góry. Dobra. Cut. Nie mam czym tego przeciąć, niestety. Dobra, idziemy dalej. Trzeba patrzeć pod siebie, żeby nie włazić w dziwne rzeczy. Dobra, ale na piętrze nie byłem. Czemu tu kompletnie nic nie ma? W sensie, czego ja mam szukać? Dobra. Czego mogę oślepić? Nie, on tak patroluje, dobra. To ja wejdę sobie tu teraz. Pyk. I co teraz, cwaniaczku? Kolejna bateria. Niby fajnie. Tylko czy ja mam w ogóle jakiś taki... Ja nic nie mam oznaczonego odnośnie tej baterii, no. On to patroluje, ale... Czy jestem w stanie jakoś tak... Na przykład tu sobie przejdę. O kurde. Aha. Oj, kolego. Ładnie tak. Dobra. Tu są jakieś śrubki. To jest mi niepotrzebne. On tu chyba idzie. On chyba przeszedł przez te butelki. W ogóle ponoć AI tego potwora jest dobre, tak przynajmniej piszą w tym, Coś tu stawia. Tak piszą w opisie na Steamie. I... Co jest? Skąd ty się to wziąłeś? Nie, no to jest jakieś, nie wiem, oszustwo. A, i mam jeszcze jedną próbę tylko. I co? No spoko, no teraz się teraz obudzę i co? Już następnym razem jest koniec? Gdzie ja jestem? Tym razem jestem po drugiej stronie. Okej. Spoko. To muszę patrzeć pod nogi.
Może w to wlazłem? On się tepnął do mnie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tu nie wiem, czy byłem. Chyba tak. Łazienka jakaś. O. Jest jakieś przejście. Mogę to otworzyć? Nie. Dobra, jakieś straszne dźwięki. To jest po prostu przejście. No spoko. Tu mamy klucz. O! Flashlight battery, okej. Czekajcie. O. Jesteś bardzo szczęśliwy, żeby znaleźć tą że znalazłeś tą notatkę, okej. On nadal chodzi. To jest moim zdaniem bez sensu, że ta gierka się nie pauzuje, jak to czytam, to przynajmniej powinno tak być. Pamiętaj, żeby wyczyścić to miejsce. You must find some of all evil and burn it down and any cost. Salt and something, burn it to ground. Only this will give you a chance to out. Only this and nothing else. Okej. Spoko. O. Mogę się schować tu? Nie. Dobra, dobra. W ogóle to jest strasznie dużo tych baterii, nie wiem, ja mam wrażenie, że albo... O! Oho. Czyli on tu idzie. On sobie coś tu wstawia. On sobie coś tu wstawia. Dobra, i co, poszedł? Wygląda na to, że poszedł. Dobra, idziemy tu. Kolejna ta, ja nie mam picklocka. Chyba że... No nie, ja mam klucz do jakichś drzwi. Tylko do jakich?
Nie wiem. To już byłem? Nie wiem. Chyba nie. Dobra, sprawdźmy, co to jest. To są jakieś szafki, w których najpewniej się mogę ukryć. Więc na razie je bym zamknął. Na razie ani razu z tego nie skorzystałem, ale znowu to się mogę ukryć, nie? W ogóle niewidoczny jestem. O! O, jest! Spoko. I mam... Przyszedł tu. Pilot TV. Tylko co ja mam z nim zrobić? To znaczy wiem, co mam z nim zrobić, ale tu nie ma żadnej karteczki. A bynajmniej jeszcze nie znalazłem. On tu jest. Słyszę go. W ogóle nie wiem, czy wy tak samo głośno słyszycie tę gierkę jak ja. I to nie jest tak, że ja wyłączyłem jakąś muzykę, tylko jej po prostu tu nie ma. Jest taka głucha cisza. Okej. To on tam zaraz przyjdzie. No naprawdę, tu nie ma żadnej muzyki, prawda? No nie, jest tylko głośność ogólna. I czemu na 60 jest? Bo na 69. Efekt volume, ambient volume. No to efekty i ten... No nie wiem. Trudno ustawić. Oj, sorki widzowie. Nie wyspałem się coś dzisiaj. Aha. Tepnął się tam. Dobra, ja już wiem, co on robi tak naprawdę. To ja już wiem, jak ja wtedy zginąłem. Czyli jak ja stoję za długo w jednym miejscu, to się takie rzeczy robią. Oho. I poleciał tam. Stawia się coś. Okej. Idzie tutaj chyba. Wyszedłeś? Chyba poszedł. Dobra. Tu jest może klucz potrzebny. Chociaż nie, to jest otwarte.
Jakaś rozdzielnia. Pool. Dobra. Tu coś muszę. Install generation, but to nie, to ja nie mam tej baterii. Dobra. Odkąd Management is slow to help us with the wiring problem on our floor, I want to ask you, John, once again. Please don't forget to charge the spare batteries. I got sick of running back and forth during my shift after you, not knowing which battery is charged and which is not. Okej, czyli... O Jezu, coś mi do oka wpadło. Czyli jest dużo baterii, tylko nie wiadomo, które będą naładowane, a które nie. Tu w tych szafkach nic nie mogę. No to mi pociągnięcie tego nie da, bo tu nie ma baterii, prawda? To już ogarnąłem. Tu się przejść nie da. Ja go chyba słyszę. Na pewno słyszę, jak ktoś sapie. Dobra. On się gdzieś tepnął. Tu się tepnął. Spoko. Mhm. Fajnie, że akurat jak to ja w to wchodzę, prawda? No i... Ajajaj. No i co się śmiejesz? Przegrałem, tak? Koniec. Wygląda na to, że chyba koniec. Nie wiem, co on ze mną robi. Nie pytajcie. Nie no. You couldn't escape. Spoko. No ogólnie gierka jest jeszcze w Early Accessie, więc może będzie lepsza, ale jak na razie to tak średnio bym ją ocenił, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Myślę, że możecie nie być zadowoleni z tego, jak reagowałem na te jumpscary i tak dalej, ale znaczy tak, ogólnie dużo horrorów oglądałem i tak dalej, więc to też dla mnie nie jest jakoś mega straszne, ale ogólnie słabo zrobione są tutaj te takie jumpscary, to po prostu gościu się pojawia i jest A to powinno być, nie wiem, ten i jakiś taki mocny dźwięk, taki pyk. No wiecie, jak to jest na przykład w Outlaście i tak dalej. Dobra, widzowie. Ja wam chciał podziękować za oglądanie. Możecie mi polecać jakieś gierki w komentarzu. Na Discordzie tym bardziej, nawet lepiej by było. Możecie na niego wbić, zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. I co? I myślę, że to tyle w tym odcinku. Do usłyszenia tam w następnym. Jakąś gierkę postaram się wymyśleć. Trzymajcie się, cześć.